Jest z nami już nasz nowy gość Zbigniew Górniak i jego prasowanie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry. Dzisiaj przyniosłem trzy gazety, ale dziś będę taki sfokusowany, jak to się mówi od pewnego czasu modnie. To znaczy przeczytałem te gazety pod kątem felietonów. Nie wiem, czy wiecie, pewnie wiecie, bo jesteście czytelnikami prasy, że na ogół ludzie zaczynają czytać tygodniki opinii od felietonów właśnie, a jako wieloletni felietonista też to robię i też się czasami porównuję. I zaczniemy od Gazety Polskiej, od mojego ulubionego Jacka Liziniewicza, który nawiązuje do tych słynnych już robaków, ale nawiązuje w sposób oryginalny, co bardzo cenię u tego felietonisty. Wiele niezdrowych emocji wzbudziły w Polsce informacje, że Unia Europejska zezwoliła na spożywanie niektórych owadów. Sam się tutaj chwaliłem zjadaniem ich. Wielu doszukuje się tajemnych planów, które mają zaszkodzić polskiemu rolnikowi. Słucham tej dyskusji i chce mi się ziewać z nudy, powiada Liziniewicz i bardzo słusznie, ponieważ, jak twierdzi, ludzkość debatuje w ten sposób, zwłaszcza w Europie, o każdej kulinarnej nowości. I tu wam coś zacytuję, taka zagadka. Francuscy winiarze w taki oto sposób obrzydzali pewien konkurencyjny napój, który się pojawił w XVII wieku. Ta obrzydliwa w smaku i bezwartościowa, obca nowinka, pustynny przysmak kóz i wielbłądów, zatruwa krew, wywołuje drgawki, powoduje impotencję i chorobliwą chudość, stanowi zagrożenie dla większości mieszkańców naszej pięknej Marsylii. To jest opinia z XVII wieku. Jak sądzicie, jakiego napoju, jak państwo sądzą, dotyczyła?
Szampana?
Kawy.
Kawy.
Kawy, słuchajcie, którą dzisiaj się raczymy.
A teraz od samego rana się tak raczymy.
Dziś nie wyobrażamy sobie życia bez kawy, prawda? Prawda jest taka, że powiada Liziniewicz, a ja się z tym zgadzam, że jak Europejczykom zasmakują owady, będą one tanie i zdrowe, to po prostu zaczniemy je zjadać i wyprą one obecne produkty. Więc ja sądzę, i pewnie się ze mną zgodzicie, że cała ta kłótnia o owady bierze się stąd, że Unia chce nam je wmusić, prawda?
No właśnie, bo problem nie polega na tym, że będziemy je jedli, bo jemy też różne inne obrzydliwe rzeczy,
O to chodzi.
Może by i nam smakowały.
ozorki, flaczki i tak dalej. Tylko właśnie chodzi o to, móżdżek na ciepło.
Móżdżek cielęcy, żeby nic pod przymusem.
Dokładnie.
I kolejny felieton, tym razem w tygodniku Sieci, na przedostatniej stronie. Pani Katarzyna Zybertowicz, młoda żona profesora Zybertowicza, proszę o najazd kamery, napisała felieton pod bardzo intrygującym tytułem Leżakowanie paskudztw, potęgowanie zgiełku.
I udaje się na tak zwany koniec internetu. Bywacie czasami na tak zwanym końcu internetu, gdzie są wszelkie frikowatości, wszelkie obrzydliwości, wszelkie rzeczy, gdzie...
Czasem udaje mi się tam dotrzeć.
Ja myślę, że ten koniec internetu w ogóle jest coraz bliżej nas z każdym dniem.
O! Świetne, słuszne spostrzeżenie. Chodzi teraz o to, że na ten koniec internetu musieli udać się twórcy sztucznej inteligencji po to, żeby tą inteligencję nauczyć tych obrzydliwości, które wymyśliła nie sztuczna inteligencja, <laughs> tylko inteligencja człowieka. I w tym celu firma OpenAI, czyli otwarta sztuczna inteligencja, przekazała cały wysiłek niezbędny do uczynienia chatbota, czyli tej sztucznej inteligencji, bezpiecznym i przyjaznym dla użytkowników, na barki podwykonawców, którzy korzystali z bardzo niskopłatnej siły roboczej, gdzie? W Kenii. Pracowników zatrudniono do czytania przez 9 godzin dziennie od 150 do 250 fragmentów tekstów zawierających opisy najwymyślniejszych dewiacji ludzkich i niewiarygodnego bestialstwa. Mimo wsparcia psychologicznego pracownicy byli pokiereszowani psychicznie. Jeden z nich określił pracę jako tortury. Podobne zadania, a może jeszcze gorsze, na pewno jeszcze gorsze, bo dotyczące przeglądania zdjęć, a nie tekstów o zwyrodniałej treści, niskopłatni Filipińczycy wykonują dla Facebooka. Okazuje się, że te wszelkie wielkie korporacje medialne mogą mówić o rasizmie, o multikulti, o postępie i tak dalej, i tak dalej. A gdy trzeba przyoszczędzić trochę grosza, to wynajmują Filipińczyków lub biednych murzynków i za parę dolarów po prostu faszerują ich obrzydlistwami. I jak pisze Katarzyna Zybertowicz, niekiedy jak się już coś widziało, to nie da się tego odzobaczyć. W imię budowania rzekomo pomocnego ludziom wirtualnego narzędzia zainfekowano ileś głów Kenijczyków paskudztwami. Nawet jeśli ci ludzie byli wyselekcjonowani ze względu na odpowiednie predyspozycje psychiczne, to nie zostali uchronieni przed traumą. W iluś tysiącach ludzkich głów paskudztwa tego świata leżakują, a zakamarki podświadomości są nie do końca zbadane, twierdzi żona słynnego filozofa, socjologa oraz wybitnego także publicysty.
Ja myślę, że temat w ogóle sztucznej inteligencji pozostanie z nami na długo, długo dłużej. Ja jako dziennikarz prasowy czytam o tym, że niektóre tytuły eksperymentują już ze sztuczną inteligencją, pisanie artykułów. Ja już to robiłem, eksperymentowałem, jak tylko się ten czat pojawił i mam takie swoje pewne spostrzeżenia, refleksje, że ten czat jest bardzo mocno przereklamowany, że ta sztuczna inteligencja jest bardzo mocno przereklamowana.
Ale nie wiadomo, czego ją jeszcze nauczą, jak ją będą prowadzić na ten koniec internetu.
Może być tak, że te felietony, które ja pisuję i którymi się dziś inspiruję, będzie pisała sztuczna inteligencja i co ja wtedy zrobię, proszę państwa?
Zbyszku, ja ją poprosiłem o napisanie prostych rzeczy i
Gdzie ja będę występował?
Nie zastąpimy ciebie, Zbyszku.
takie głupoty, jakie ona wypisywała, to się po prostu w głowie nie mieści.
Nie zdążymy pewnie już przejrzeć krótkiego felietonu w polityce.
Zdążymy, zdążymy.
Polityka kiedyś była słynna z bardzo dobrych felietonistów, którzy oczywiście ideologicznie czasami odjeżdżali, ale byli jacyś. Teraz trudno tam znaleźć jakieś dobre nazwiska. Moje oko przykuło nazwisko Ryszarda Koziołka, niegdyś rektora Uniwersytetu Śląskiego, dziś autora Polityki, który skupił się na fryzurach męskich. Od jakiegoś czasu zwracam baczniejszą uwagę na męskie włosy na głowie i na twarzy. Czynię tak w przeczuciu graniczącym z pewnością, że zmiany stylu męskiego owłosienia zwykle zwiastują jakoweś klęski i nadzwyczajne zdarzenia. Posługuję się tutaj nawiązaniem intertekstualnym do trylogii pan Koziołek. Teraz na ulicy, powiada, widzę głównie rekrutów, o, czyli taka fryzura jak twoja, <laughs> więźniów, czyli chyba na łyso, prawda, jeszcze z jakimś tatuażem na głowie, wikingów oraz ostatnio kozaków, to z tymi osełetcami. I o czym to według niego świadczy? No o tym, że idą niespokojne czasy, takie trochę jak w trylogii. A ja, proszę państwa, jutro idę do fryzjera, bo wyglądam już...
No właśnie, Zbigniew konserwatysta, takie Ameryka, lata 60.
No nie, wyglądam już trochę jak podstarzała polonistka na Dzień Kobiet, więc jutro postanowię się troszeczkę bzd, bzd.
Szef gangu w Nowym Jorku.
Dziękuję.
Dziękujemy ci serdecznie, Zbyszku, za przegląd prasy.